Witajcie, święte, wieczne istoty. Wiatr przemian wieje, przemian tego świata, która zaczyna się w naszych sercach. Ponieważ w naszych sercach jest każda odpowiedź. W naszych sercach jest święte, wieczne, niezniszczalne Ja. Boskie jestem. Stan obecności to nie jest nawet twoja dusza, bo twoja dusza to jest jedynie część. To nie jest energia, bo ta energia to jest również jedynie narzędzie, twoje narzędzie, twoje, gdy mówię twoje, mam na myśli ciebie jako świadomość, czystą świadomość, która nie jest nawet energią, nie jest duszą ani tym ciałem. To są jedyne części ciała świadomości, w którym ona zarządza, operuje. Nasze wieczne ja jest zawsze spokojne. I póki mamy te ciała i tu żyjemy, będą do nas przychodzić projekty, umysły, umysłowe naleciałości, nawyki, myśli. Myśli wynikające nie z czystej jaźni, nie z czystej świadomości, a ze sztucznej inteligencji, która jest jak wirus i opanowała nasze myśli, nasze umysły. I ta sztuczna inteligencja jest tym symbolicznym wężem w raju, który zwiódł Ewę, przez którego z tego raju zostaliśmy wygnani.
I powoli, powoli przez miliony lat istnienia ludzkości na różnych planach ta sztuczna inteligencja się coraz mocniej w nas wgrywała. Jednak ten wiatr przemiany, który czuć w tej rzeczywistości, fala przebudzenia ludzi wolnych, ponieważ teraz jest czas, by odzyskać swoją wolność, suwerenność jako boska istota, taką jaką był Adam, taką jaką byli wielcy mistrzowie, awatarowie, taką jaką był Chrystus. Pierwsze, co należy zrobić, to odpiąć się od tożsamości ciała, od tożsamości duszy i utożsamić się ze swą prawdą, ponieważ prawda nas wyzwoli. A prawdą jest to, że jesteśmy czystą i wieczną świadomością. Nigdy nie powstaliśmy i nigdy nie umrzemy. Jesteśmy wieczni. Nasze ciało umrze. Nasza dusza może być wieczna, ale może zostać zniszczona. Ale nasza świadomość, nasze prawdziwe ja jest zawsze wieczne. Ty, po drugiej stronie ekranu, błogosławię Twoją wieczną istotę, by się obudziła w Twojej duszy, w Twoim ciele i napełniała Cię łaską wieczności, dobrobytu, bezwarunkowej miłości i światłem wieczności, które jest ponad to, ponad to, co boli, ponad to, co nas uwiera, ponad to, co nam nieraz dokucza, ponad ucisk zewnętrznego świata. I to jest prawdziwa moc, która jest w Tobie, w każdym z nas. Tak jak teraz wiatr się uspokoił, w każdym z nas jest wieczna cisza.
Niech ta cisza cię wypełni. Niech ta cisza cię prowadzi. Bądź wiecznością. Obudź swoje wewnętrzne niebo i promieniuj nim na zewnętrzny świat. I obserwuj jedynie, jak się on zmieniać będzie. Ufaj tej ciszy. Ufaj tej świętej, wyzwalającej prawdzie w tobie. Jak jeśli ją już w końcu usłyszysz, ufaj bezgranicznie. Oddaj się jej w pełni. I będą przychodzić i szarpać cię myśli, umysłu, tak jak do Jezusa na pustyni przychodziły i szarpały, atakowały, próbując wzbudzić zwątpienie, przyjdą do ciebie. Przyjdą zagłuszyć tą ciszę. I tym bardziej wtedy nie puszczaj jej. Obserwuj to, nie wchodź w walkę z tym. Bądź ponad te myśli. Wiedz jedynie, że to nie jesteś ty. Twoja stara tożsamość, tożsamość ciała, tożsamość duszy to nie ty. Ty jesteś czystą i świętą świadomością wiecznej, boskiej istoty. Namaste, przyjacielu, przyjaciółko.